Oh, I saw her and she hit me like I be like, why you so fine? Got to make you mine.
Ej, Varen, chodź tu. Możesz mi powiedzieć, co ty tutaj robisz? Wiem, jak zrobić plan na tej Rozie. Rozumiesz? Idę do niej. Ona jest zagrożona. No to idę z tobą, mogłeś od razu powiedzieć. To chodź, mamy mało czasu. To trzeba iść szybko. Ciociu Alu? Ciociu Alu? Halo? Nie udawaj, że ciebie tu nie ma. Hej, puszczaj! Mamy ją, trzeba ją tylko teraz zanieść do nas. Dobra, dobra, to ja ją zaniesę, ty idź już do domu. Połóż ją na łóżku, później się obudzi. Co, gdzie, co? To nie jest mój pokój. I gdzieś ciocia Ala miała wrócić. Nieważne, rozejrzyj się tutaj. Biurko pełne książek. Ciekawe o czym. Roza, moje imię. Nie, dobra, ja tego nie czytam. Teraz trzeba wymyślić plan, jak się stąd wydostać. O, może okno. Ech, nie, może lepiej nie. Spadnę z drugiego piętra. Ale dobra, może coś innego. O Boże, co tu jest? Jezus Maria. Co, kto? Spokojnie, spokojnie, ja jestem Bella, a ty pewnie Roza. Ech, Varen o tobie bardzo dużo opowiadał. Co? Jaki Varen? O co chodzi? No naszego wujka. Polubisz go, jest fajny. A może się w siebie zakochacie? Hihi, chodź, oprowadzę cię. Ta, pokochamy. Weź ty się puknij.
A więc tak, tutaj jest kuchnia, możesz się tutaj ugotować i w ogóle. Dobra, możemy iść gdzie indziej. No dobra, dobra. Ech, tutaj jest to, a więc no. Dobra, to chodź tam. Ty nawet mówić nie umiesz. No tak, tak, tak samo jak ten, nie wiem, dobra, nieważne, chodź tam, idziemy na książki. Co, na pewno będą ciekawe o mnie. A więc tutaj są książki Varena i tego Dragona. O Jezus. Dobra, nie, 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 ja tego nie czytam. Chowaj to, chowaj to, chowaj to. To też. Gdzie ty się wybierasz? Siema, Varen jestem. Zaraz ci wszystkich przedstawię. Okej, ale oddal się trochę. Wyglądasz na groźnego, a więc no. Spoko, nic ci nie zrobię. Tylko na takiego wyglądam, ale serio jest inaczej. Aha, no to widzę, że jesteś zestresowana. Chodź ci wszystkich przedstawię. I nie mów, że nas jesteśmy dobrzy. Wątpię. Grupa, chodźcie, obudziła się. Choć tam jest ich trochę sporo.
Dobra, więc teraz wszystkich tobie przedstawię. I nie bój się nas, nic sobie nie zrobimy. Wyglądacie na groźnych. Ten tutaj to Drago. Lubi czytać książki, ale też się trochę przy tym wkurza. Tamta to Eliza, tylko wredna jest. Ten to Michael. A ta to Bella. Chyba już ją poznałaś. I po lewej stronie to jest Fox, a po prawej Stella. A ja jestem Varen. Dobra ludzie, to jest Roza. Fajnie by było, jakbyście ją dobrze traktowali. A więc no. Okej, to co mamy robić? Ty sobie możesz pogadać już tutaj z kimś, ja idę do salonu. I tutaj będzie spać, a więc no. O no i wstajemy o 7 nad ranem. Aha. Słuchaj, jeszcze raz przyczepisz się tak do Varena, to pożałujesz, rozumiesz? Ja go chcę poderwać. Ja na niego nawet nie lecę, nie jest w moim typie. I nie oskarżaj mnie. Wiem, że kłamiesz. Dobra, idę stąd, <laughs> bo jesteś żałosna. Nara. Jej się nie bój, ona tak cały czas robi, a więc no. I to tyle, pa. To jest ta cała grupka. Dobra, muszę się tutaj przyzwyczaić. Wstawaj, wstawaj, nie ma czasu na spanie, chodź tu. Nie musisz taką agresją, okej? Nie przyczepiaj się do tej Rozy, okej? Bo jesteśmy najlepszymi kumplami, a ja twoją koleżanką i nie chcę, żeby to przeszkadzała mi, co mam robić, rozumiesz?
Nie będziesz.
I nie wyzywaj jej, okej? Ona jest głupia i żałosna, tak jak ty. Jezus, z tobą i z nią nie da się dogadać. Jak coś nie pasuje, to wypada z gangu. Żałosne. Lol.
Everything you say make me look the other way. I wanna know, so I'm a little afraid. Maybe I got issues, but I love myself.